Y, Siema, zanim y, przejdziemy do tego materiału, co wam zaraz pokażę, no to chciałbym wam y, bardzo podziękować, z, że pomogliście mi wbić ten, te sto subskrypcji na moim kanale, bo wreszcie się udało, mamy sto subskrypcji, więc bardzo wam dziękuję i obiecany specjal na sto subskrypcji to jest vlog składa, tylko y, jest pewien problem, bo wszy- wszystko by było ok, tylko y, teraz ten odcinek i następny najprawdopodobniej będzie to vlog, bo y, jakby mam GoPro, mam wszystko, tylko nie umiem zbytnio tego nagrywać i wrzucić, no znaczy umiem nagrać, ale nie umiem wrzucić, więc może to mi troszkę zająć, najwyżej będzie jeszcze jeden odcinek, ale y, ja już wam nie przeszkadzam i przejdźmy do filmu. Giniesz w ciągu
Ja nigdy nie ginę.
<laughs> Jezu!
A zamkniesz drzwi, mama?
Ale to było chore!
Mówiłem. <laughs>
Okej.
Aszynszyl. U, aszynszyl leci.
Jezu. No I'm assist, no.
Ej, zobaczcie, czy to nagrałem!
No I'm assist full.
<laughs> Aszynszyl leci!
No ale co zrobisz, jak gość ma aim assista? No co zrobisz?
Dostał z ryja.
No nic nie zrobisz, no. Bo co?
Nagrywałeś do komór?